Onyx jest dowódcą oddziału Pazur.
Kryminalpolizei.
Policja kryminalna?
Mam kilka tożsamości, jestem jak James Bond. Ale bardzo ładnie to wygląda. Podwójna tożsamość, czyli w pewnym sensie gram też Niemca.
Mamy adres Nowotnego.
I prawidłowo.
Dager wczoraj wykorzystał swój urok osobisty. Oto i on.
Dager jest takim typem bad boya, tego bohatera, który tak balansuje pomiędzy ciemną a jasną stroną mocy.
Mama Dagera to zdecydowana, silna, mocna kobieta. Matka, która samotnie po śmierci męża wychowuje swoich synów.
Co tu się dzieje? Kłócicie się?
Skąd, mamusiu?
Atos to jest taka postać, która miała swój odpowiednik historyczny.
Morda, bo podziurawię.
Szybciej strzelają niż myślą. I to się, panowie, musi zmienić. Czy to jest jasne?
Tak jest.
Marta Wysocka. Gram w filmie Belle. Jesteśmy dla siebie kolegami z podziemia.
Trójka na dole, parter. Po korytarzu się kręci jakiś fetnie.
Aktorzy są, myślę, obsadzeni w sposób nietuzinkowy. Są to nowe twarze, talenty odkryte dopiero na tym, na tym planie. Mam nadzieję, że po tym serialu będą mieli dużo pracy.
Nowy serial Telewizji Polskiej Ludzie i Bogowie. W niedzielę o dwudziestej piętnaście w Jedynce.